Wracamy do tematu szkoły podstawowej w Zarzeczu Łukowskim. dwudziestego ósmego marca w Urzędzie Gminy Łuków odbyła się czterdziesta ósma sesja Rady Gminy, na której jednym z punktów była uchwała o likwidacji placówki. Temat ten wzbudza już od wielu miesięcy emocje zarówno u samych mieszkańców, jak i radnych.
No to jest u nas wydarzenie historyczne. No, u nas kronikę taką prowadzimy, dziejów wioski. No i ta, ta szkoła no, musi funkcjonować nadal.
Yy, Zarzecz to szkoła z tradycją, to, to prawda. Piękna karta historii, ale nie zapominajmy o tym, że niezależnie od tego, w jakich czasach się buduje szkołę, kto ją buduje, to szkołę się buduje dla dzieci, dla uczniów. I ci uczniowie muszą w niej być. Ale jakość sprawowania władzy polega też na odwadze w podejmowaniu pewnych decyzji. I proszę Państwa, trzeba stwierdzić tak, no, jak nie ma teatru bez aktorów, nie ma kina bez widzów, tak też szkoły nie może być bez uczniów. Wprawdzie nikt nie określił jakiejś minimalnej liczby uczniów, nie chcieli tego zrobić również rodzice, no ale jakaś minimalna ilość uczniów, żeby ten proces dydaktyczno-wychowawczy był prawidłowo realizowany, musi być. Myślę, że zaczął się nawet budować pewien kompromis, bo stanowisko rodziców komitetu protestacyjnego można by wyrazić takimi słowami piosenki znanej. Powiedzieli oni mianowicie: ten jest mój kawałek podłogi, nie mówcie mi więc, co mam robić. Myśmy uznali, że mają do tego prawo. Jako mieszkańcy tego terenu, jeżeli uważają, że chcą się rządzić sami, mają jakiś pomysł, to wójt tutaj postąpił, można powiedzieć, honorowo, zrezygnował z pomysłu sprzedaży budynku. Oddaliśmy więc ten kawałek podłogi, można powiedzieć. W dalszych dyskusjach radni powiedzieli, że jak trzeba będzie, to oddadzą i kawałek dotacji, subwencji oświatowej, a jak trzeba, to dadzą i kawałek pomocy. Podsumowując moją wypowiedź, powiem tak, że jest to konieczność. W tej sytuacji uważam, że nie można mówić, że tutaj ktoś będzie zwycięzcą, bo takich tutaj nie ma. To jest konieczność wynikająca z warunków, które nas czasami zaskakują, o których mówiłem już poprzednio, nie chciałbym się powtarzać. Dziękuję bardzo.
Gdy dzisiaj podejmiecie decyzję o jej zamknięciu, a na pewno tak zrobicie, a stowarzyszenie nie będzie mogło działać, może z różnych względów, to ten budynek może byście przekazali Gminnemu Ośrodku Kultury. Z tego względu budynek jest ładny, blisko sala, świetlica z zapleczem i takie miejsce jedno w gminie powinno być. I na pewno mieszkańcy Zarzeca i Komnatek na to się zgodzą, żeby takie, taka instytucja w ich otoczeniu funkcjonowała.
Jeśli ludzie z Zarzecza, mieszkańcy Zarzecza naprawdę chcą tej szkoły, a powiem tak szczerze zupełnie, mam poważne wątpliwości, ponieważ samo to, że na tej sali dzisiaj pan sam reprezentuje swoich mieszkańców, nie ma przedstawicieli szkoły, nie ma przedstawicieli wsi, no jest pan radny jeszcze, który też...
Ja mogę tu dwudziestu przy, przyjść, jak można.
Ale to nie chodzi o to, ale to nie chodzi o to, panie sołtysie.
A to nic nie ma.
Tu chodzi też o to, o, ten, o, o tą drogę zakładania stowarzyszenia, tego wszystkiego.
Chętnie jechali tu.
I teraz tak, żeby była jasność, bo tutaj jest propozycja pana sołtysa z Wólki Świątkowej co do tego, co do tego, co będzie później. Oczywiście wydaje mi się, że wszystko jest do przemyślenia yy, i do przeanalizowania, natomiast w tym momencie nie ma co o tym mówić, bo mamy dwie ścieżki. Jedna, likwidujemy, przenosimy dzieci do Strzyżewa i druga, również tak samo uprawniona, że stowarzyszenie przejmuje, już nie przejmuje, tylko zakłada szkołę na bazie tej szkoły, która istnieje.
Zakłada.
I ja w imieniu radnych chciałbym zadeklarować, że te obie opcje są tak samo uprawnione. Ja po prostu uważam, że my ze strony gminy, Rady Gminy zrobiliśmy wszystko, co można było zrobić w tej sytuacji. Z poinformowaniem, z dyskusjami, z propozycjami wielu rozwiązań, z wieloma e, spotkaniami, zapraszaniem gości, z wyjazdami do Zarzecza. I mam nadzieję, że Państwo w Zarzeczu tak to również widzicie. Tu nie chodzi o działanie anty-wsi, przeciwko wsi. Tu chodzi o to, żeby dobro dzieci, tej grupy dzieci, która uczy się w Zarzeczu, żeby to dobro było dostrzeżone, a uważam, że przeniesienie ich do szkoły w Zarzeczu, w Strzyżewie, przepraszam, nic złego im nie zrobi. Przeciwnie, w większej szkole, nie w Molochu, ale w większej szkole są większe możliwości.
Pan przewodniczący mówi, damy jakiś tam kawałek podłogi odnośnie subwencji. Panie przewodniczący, panie przewodniczący, nie ma żadnej podłogi. Subwencja zgodnie z ustawą należy się jak chłopu ziemia. I Zarzec dostanie całą subwencję. I skoro już mówicie, że tak kochamy Zarzec, to jeszcze oprócz subwencji trzeba dołożyć. Do tych odważnych ludzi trzeba dołożyć jeszcze, żeby to się udało.
Tam Krzysio mówi, że tam badyle gdzieś rośnie. Panie Krzysiu, w Zarzeczu badyle nie będzie rosło, melduję posłusznie. Nie będzie badyle rosło. Wracając jeszcze do, do życzeń. Yy, yy, całemu komitetowi tej, tej, tej szkoły społecznej, Radzie Sołeckiej, panu sołtysowi życzę z całego, całego serca. Melduję posłusznie, że iż jestem do dyspozycji o każdej porze dnia i nocy odnośnie tego tematu i innych tematów. I chciałoby się powiedzieć więcej i dużo, i dużo, ale tu sprawa za chwilę z faktem się stanie. Panie sołtysie, szczęść Boże na nowej drodze, tak jak małżeństwu. Damy radę. Dziękuję bardzo.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie likwidacji Szkoły Podstawowej w Zarzeczu Łukowskim? Proszę podnieść rękę. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta. Głosowało trzynastu radnych, jedenastu było za, dwóch przeciw. Nikt się nie wstrzymał. Dziękuję bardzo.
Już od pierwszych rozmów o zamknięciu szkoły, chociażby od momentu grudniowego spotkania, rodzice mówili o przejęciu szkoły przez stowarzyszenie, które planowali sami utworzyć.
Mieszkańcy szumnie zapowiadali taką, takie rozwiązanie. Wniosek został złożony do Krajowego Rejestru Sądowego, do Sądu Wojewódzkiego w Lublinie, ale dopiero dwudziestego szóstego marca. My od wielu miesięcy dopominamy się, pisma były wysyłane, pismo było wysłane do Zarządu Rady Rodziców czy do Prezydium Rady Rodziców z prośbą o skontaktowanie się z gminą w sprawie dalszych kroków, jakie planują podjąć, możliwości podjęcia współpracy co do przekazania szkoły, wtedy gdy jeszcze myśleliśmy o przekazaniu. Na dzisiaj została podjęta uchwała o likwidacji. W przypadku tej uchwały, która została podjęta na sesji dzisiejszej, jeśli stowarzyszenie naprawdę nie zrobi tego, do czego się zobowiązała, szkoła od pierwszego września dwa tysiące czternastego roku przestanie funkcjonować i dzieci chcielibyśmy, żeby były posyłane przez rodziców do zespołu szkół w Strzyżewie. Czyli dziś, jeśli likwidujemy tą szkołę, damy radę zatrudnić nauczycieli. Nie mogę powiedzieć o szczegółach w tej chwili, gdzie kto będzie pracował, bo to będziemy dogadywać. To jest zależne również od innych okoliczności. Zostały przedstawione na spotkaniu we wrześniu bodajże chyba, już nie chcę tutaj mówić z całą pewnością, e, propozycje pracy nauczycielom konkretnym, gdzie kto będzie pracował. To była propozycja minimum. Mogą być te sytuacje poprawione, czy te propozycje poprawione w przypadku, gdy zajdą jakieś zmiany w szkołach, bo nie wiemy, czy z dniem pierwszego września niektórzy nauczyciele nie odejdą na emeryturę. Tak się może zdarzyć, bo mamy nauczycieli uprawnionych do tego, ażeby przejść na emeryturę. Na dzień dzisiejszy, podejmując uchwałę likwidacji, musieliśmy zabezpieczyć mienie ruchome. Nieruchomość oczywiście zostaje w Zarzeczu, jest majątkiem komunalnym nadal.
Mienie ruchome w uchwale zdecydowaliśmy, że przekazujemy do zespołu szkół w Strzyżewie, bo liczymy na to, że jeśli nie powstanie stowarzyszenie, pójdą tam dzieci, więc za dzieciakami pójdą, pójdzie również mienie ruchome. W momencie, gdy stowarzyszenie zgłosi się do nas z propozycją utworzenia tej szkoły społecznej, myślę, że radni bez dwóch zdań i jednogłośnie przekażą to mienie stowarzyszeniu, na zasadzie oczywiście porozumienia, protokołów zdawczo-odbiorczych, budynek i oczywiście dotacje dla takiego stowarzyszenia będziemy przekazywać. Minimalny zapis ustawowy mówi o tym, że musimy przekazać kwotę subwencji, ale myślę, że tu na pewno będzie tak naliczoną na danego ucznia całą, czyli tam osiem tysięcy z haczykiem, to jest minimum, które jest zapisane w ustawie, ale w większości przypadków jest tak, że gminy przekazują stowarzyszeniom średnią kwotę nakładów ponoszonych na kształcenie ucznia w naszych szkołach i myślę, że tak będzie tutaj w tym przypadku. My nie mamy żadnych oficjalnych informacji dotyczących losów stowarzyszenia. Dzisiaj w trakcie sesji pan sołtys przyniósł mi teczkę, w której e, znalazłem czy, czy przeczytałem dokumenty dotyczące e, założenia tego stowarzyszenia. Zebranie założycielskie odbyło się dwudziestego trzeciego marca, dwudziestego szóstego marca został złożony wniosek w Krajowym Rejestrze Sądowym. A jeszcze jedna ważna rzecz, gdyby stała się taka oto opcja, ta zła, że stowarzyszenie nie powstaje, padały głosy dotyczące zagospodarowania budynku. My będziemy robić wszystko, żeby znaleźć jakąś formułę na zagospodarowanie tego budynku, żeby nie stało się to, o czym mówił jeden z sołtysów, że przez okna czy na dachu rosną już drzewka na niektórych szkołach, które zostały zlikwidowane i nie ma pomysłu na ich zagospodarowanie.
Po miesiącach rozmów i spotkań zapadła ostateczna decyzja. Szkoła podstawowa w Zarzeczu Łukowskim została zamknięta. Teraz władze gminne czekają na ruch ze strony rodziców. Wójt gminy Mariusz Osiak, jak i radni deklarują wsparcie. Czas pokaże, czy pierwszego września w szkole podstawowej w Zarzeczu Łukowskim zadzwoni dzwonek.